Cześć! Nowy odcinek, kanał Muzyka na widelcu. Bardzo się cieszę, że jesteście i zapraszam na kilka słów o Salisbury, czyli drugim albumie Uriah Heep. Uriah Heep Salisbury, rocznik 71, wydanie oryginalne Bronze Records. Skład, jaki był obecny przy nagrywaniu tego krążka, to Paul Newman na basie, Keith Baker na perkusji, tworzący oczywiście sekcję, która no, być może nie jest tutaj jakaś bardzo, bardzo finezyjna, ale idealnie cementuje te utwory, które znalazły się na tym albumie. No i robi tło dla popisów Micka Boxa, który naturalnie pełni funkcję tutaj gitarzysty. No i dwóch bardzo charakternych postaci grupy, czyli klawiszowca Kena Hensleya i wokalisty Davida Byrona. Trzeba nadmienić, że Ken Hensley no, przejął troszeczkę tutaj obszar komponowania. Nie tylko Mick Box, nie tylko David Byron, ale właśnie i Ken Hensley zaczął komponować i wychodziło mu to całkiem nieźle. No, spod jego pióra, że tak powiem, wyszedł jeden z przebojów wtedy grupy, czyli piękny, taki trochę folkowy utwór Lady in Black.
She came to me one morning, one lonely Sunday morning, her long hair flowing in the midwind.
Lady in Black, jak sam Ken Hensley napisał w opisie pierwszych wydań winylowych, gdzie z tyłu były krótkie opisy tych utworów, wspomina, że natchnęła go córka pastora, która miała go odwiedzić. Utwór ma opowiadać i opowiada o tym, że zła nie zniszczy się tylko złem. Co ciekawe, Ken Hensley też śpiewa tutaj w dwóch utworach, właśnie w Lady in Black i w przedostatnim, takim bardzo hard rockowym, krótkim High Priestess. Lady in Black to też wiąże się taka sprawa, że Byron nie lubił tej piosenki i po prostu w studio się tam chłopaki pożarli i powiedział, że nie będzie tego śpiewał i koniec, a producent no, zasugerował Hensleyowi, że może on będzie miał tyle odwagi, żeby sam to zaśpiewać. No i jak widać wyszło fenomenalnie. No, utwór był sporym przebojem, jeśli chodzi o zespół, no i do dzisiaj zresztą jeden z bardziej rozpoznawalnych utworów właśnie Uriah Heep.
And Kill their brothers without thought of love or God. And I begged her give me horses to trample down my enemies. So eager was my passion to devour this waste of life. Ah, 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 ah.
W ogóle ten album jest świetny, jeśli chodzi o melodię, o takie motywy, które z jednej strony wyciskają łzę, z drugiej strony natomiast podnoszą puls, jeśli chodzi o ogień, jaki jest zawarty w tych kawałkach, bo no już od razu na początku Uriah Heep atakuje nas wściekle kawałkiem Bird of Prey. Świetny riff, świetne wokale.
So I must sit and play my waiting game. And for a while I know she'll do the same. Fly away.
Byron tutaj pokazuje, na co go stać. Zresztą jest to taki nawet troszeczkę jazzowy ten kawałek, bo bardzo połamany. Zresztą ta końcówka też warto na nią zwrócić uwagę. Dużo klawiszy. Na płycie są takie dwa krótsze kawałki. High Priestess, który śpiewa Hensley,
And I have a love that cannot die for you.
ale też jest Time to Live.
Let me see the sunshine. Let me feel the rain. Let me go where I
No, prostsze powiedzmy w swojej budowie, może nie aż tak absorbujące słuchacza, no ale potrzebne, ponieważ stają się takim fundamentem też przed daniem głównym, jakim jest utwór tytułowy. Ale zanim do niego dojdziemy, to warto wsłuchać się w piękny, naprawdę liryczny utwór The Park. No, czujemy się, jakbyśmy przechodzili przez piękny park tytułowy. Nawiedza nasze uszy fenomenalny wokal Byrona i cały ten utwór, cała ta kompozycja oparta jest na niesamowitym motywie. No jest to szalenie wzruszający, piękny utwór, który no, myślę, że nikogo nie pozostawi obojętnym.
It to and fro, and gaily drink its color glow. Ah, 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 ah.
Jeśli chodzi o utwór tytułowy, to jest to 16-minutowy kawałek zajmujący prawie że całą stronę B winyla. Myślę, że nie mniej uderzający niż na przykład nagrywany troszeczkę wcześniej April z trzeciej płyty Deep Purple, gdzie też mieliśmy flirt z muzyką klasyczną. Świetna melodia, potem utwór się zaczyna rozkręcać. Tekst o miłości, o tęsknocie za ukochaną kobietą.
Somewhere in your eyes, that very special glow, something drawing me to where I do not know. I never really thought that I would lose myself. Now I'm going faster than anybody else. You move without a sound, touch me with your hand, just like the rain that fondles every grain of sand. This
Też zaśpiewany w sposób fenomenalny. Ciężko mówić inaczej. David Byron był z tych wokalistów, którzy całym sobą interpretowali utwory. Facet miał kawał głosu, kawał możliwości interpretacyjnych, miał też wyobraźnię niesamowitą, jak śpiewał. No szkoda, że się zatracił w nałogu, no ale być może tak już musiało być. Nie będę tutaj wnikał, nie będę oceniał, bo też nie taka moja w tym rola. Słowo oczywiście o okładce tego albumu, bo jest nie mniej kapitalna niż sama muzyka, która się znalazła na tym krążku. Dla mnie jedna z najciekawszych okładek i najbardziej przejmujących w połączeniu z muzyką działa no paraliżująco. Rozpędzony czołg Chieftain brytyjski na poligonie w Salisbury i właśnie tutaj odpowiedź na pytanie, skąd nazwa albumu. No, są dwie wersje tego, jak ten album nazwano. Właśnie, pierwsza, najbardziej prawdopodobna to to, że właśnie w tych okolicach był poligon, gdzie czołgi orały niemiłosiernie piękne polany i właśnie jeden z nich jest uchwycony na tym zdjęciu, jak wznieca tumany kurzu i pruje pewnie, spalając miliardy litrów ropy na jakieś tu manewry. Druga wersja tytułu, no to to, że w tym okresie, czy w okresie, w tym okręgu gdzieś tam zespół miał koncerty i fani pozwolili się szybko spakować, <laughs> no, pomagając nieść sprzęt, ale no, to taka forma ciekawostki chyba, że niekoniecznie, raczej no, jest tutaj więcej prawdopodobne, że nazwa wynikała właśnie z tego poligonu. Co ciekawe, winyl, bo tu oczywiście mam wersję CD, Castle Communication, taką pierwszą, bez żadnych bonusów. Jest to taka zwykła wersja kompaktowa.
Co nie znaczy, że zła, bardzo, bardzo przyjemna w odbiorze, trochę sucho brzmiąca, ale to nic. Wystarczy zrobić głośniej na wzmacniaczu i już odpowiednia dynamika no, pieści uszy. Ale winyl był w ciekawy sposób wydany, bo pierwsze wydanie właśnie było rozkładane w typie gatefold, czyli otwierane, a do tego były opisy wszystkich utworów autorstwa Kena Hensleya, więc wydanie winylowe no oczywiście no, o wiele lepsze niż CD, no ale cóż, może kiedyś. Amerykańskie wydania płyty miały inną okładkę, alternatywną, taki obraz mężczyzny wyrywającego się z własnej skóry, dość taka mało czytelna, przyglądałem się, ale tak ciężko mi jest tutaj coś wychwycić. Trzeba po prostu wierzyć na słowo, że tak jest. Co prawda no, okładka mniej jakaś taka absorbująca, jednak ten rozpędzony brytyjski tank jest idealnie, idealnie pasujący. Dziękuję za obejrzenie. Mam nadzieję, że odcinki będą troszeczkę szybciej. Przepraszam za przerwę również spowodowaną sprawami osobistymi, więc tutaj no, nie mogę się rozerwać i jednocześnie nagrywać i robić inne rzeczy, także no, tych spragnionych tych filmów jeszcze raz przepraszam, no i zachęcam do śledzenia, bo myślę, że na nowo się w jakiś sposób będę rozpędzał. Także trzymajcie się, wszystkiego dobrego życzę, dużo zdrowia, hej!